Słuchajcie, jakiś czas temu na kanale ogrywałem taką oto grę. Mogliście ją zobaczyć na pewno na moim live'ie i jakimś materiale z jakiegoś festiwalu, z tego co dobrze pamiętam. I e, chwilę musiałem poszukać e, tytułu tej gry, ale to znalazłem. Ale dzisiaj nie dokładnie o tą grę chodzi, ale o coś podobnego. Mianowicie jeden milion zombie. Co wy na to? Taką jatkę wam pokażę. Jest jak najbardziej motyw motoryzacyjny, są różne pojazdy, jest kupa zombie, jest gra indie. No czego można chcieć więcej? Zapowiada się kupa doskonałej zabawy. A słuchajcie, to wszystko mi się fartło, bo gra, jak widzicie, jest za czterdzieści sześć złotych. W Keyshopach jest po około dwadzieścia. Mi fartło się ją kupić, no nie, nie za tyle. Ale udało mi się ją kupić za naprawdę fajne pieniądze, więc zobaczmy, co oferuje. No to lecimy, słuchajcie, jeden milion zombie. <clears throat> Kolejna indie gierka na moim kanale. Jest i nasz park maszyn. Uuu. trzydzieści dwa miliony zombie zabił najlepszy gościu. Mhm. Chyba się mu podoba ta gra. Co my tu mamy? Bestia. O proszę, nazwy aut. Ciężarówka z lodami, bagi wydmowy, krajalnica, bestia. Czemu tu jest autobus? Ten autobus jest zbyt oklepany. Pancernik lewituje. Uuu, bydle. Pajęczak i karetka. Czas zbiorów. O, jak ja bym to już chciał. Zobaczcie, co jest fajnego. E, gra od razu wykryła strefę jakby świata, skąd e, się połączyłem i dała nam polski język, polską flagę. Dziwi mnie trochę, że nie ma jakiegoś trybu wolnego, tylko jest od razu zagraj w misję. E, ale chcę wam jeszcze pokazać jedną rzecz. E, poza, że tak powiem, poustawianiem, że mi automatycznie tutaj, prawda, wszystko e, się samo, że tak powiem, powykrywało. Są cztery style graficzne. Jest to, myślę, że dosyć oryginalna rzecz. I procent części ciała. Na początek zostawiam tak, jak jest. Zobaczymy, jak to będzie. E, jeszcze tylko zerknę W S A D. Dobra, B ręczny? Aha, bo główne działko, spacja N M V. Dobra. Lecimy na pierwszą misję. sto tysięcy zombiaków trzeba zabić. O kurde, patrzcie, jakie tu są różne rodzaje. No dobra, na początek Dajemy sobie ten tryb. I zobaczymy, co będzie dalej. trzy, dwa, jeden. Ło kurde. Jak sobie poradzi mój komputer? Przypominam, że jeszcze tu siedzi Ryzen pięć trzy tysiące sześćset zaledwie. Dobra, tu gdzieś miało być działko. A, a nie, B to był ręczny, co ja robię? Czy liczba amunicji jest nieskończona? No i powiem wam tak. Zakupu takiej gry za piątkę nie żałuję. Nawet jakbym miał za nią, za nią dać piętnaście dwadzieścia złotych. Myślę, że patrząc jak bardzo lubię zombie, zobaczmy, czy da się zniszczyć tutaj stację benzynową. Nie da się. Uuu. Ależ tutaj nam ładnie fajerwerki tryskają. No, no, no. O, a tu się dało zniszczyć. No to dobra, postrzelajmy do tych zombiaków. O, jest jakiś bydlak. Powiem wam, że całkiem spora jest ta mapa. Na kogo ja się tu nadziałem? No dobra, mamy już dziesięć tysięcy, słuchajcie, z trzydziestu. Mam nadzieję, że mi... A, kończy się amunicja. No dobra, to trzeba troszeczkę być powściągliwym, że tak powiem. E, obiekty zniszczone. A jak tu jest z jakąś moją amun-, tym? Mam sześćdziesiąt procent amunicji, znaczy pancerza, czy dobrze to rozumiem? Tu coś jest. Zbierzmy to, koniecznie. Tarcze uzupełnione, okej. Pytanie, ile miałem, bo nie spojrzałem na to wcześniej. No po prostu postrzelajmy sobie do nich. Ciekaw jestem, czy oni się tak odradzają tutaj cały czas. N to mieliśmy podpalanie, ale wiecie co? Żebym tak nie jeździł cały czas, to zobaczmy, czy tu wodą można przejechać. Można.
Dobra, o, tu coś jest. Tarcze mi się kończą. Amunicję zebraliśmy. Oj, ale tutaj to ja bym nie chciał. Tarcze mi się kończą. Pojazd naprawiony, dobrze. Dobrze, dobrze, bo pora, słuchajcie, wjechać w jakieś ciekawsze miejsce. Co powiecie na takie miejsce? Mamy skocznię? O proszę, osiągnięcie. Palą się jeszcze, wow! Jak się tak przyglądnąć, to nie wyglądają za ładnie może te zombie, szczerze mówiąc. I liczba klatek mi, kurczę, trochę spadła. No z tym bossem to ja może jeszcze nie chcę walczyć. Chociaż nie powiem, kusi, kusi. Ale trzeba coś myśleć o... Jest zrzut, jedziemy do zrzutu. Co tu mi dadzą, bo przydałoby się nam coś. Tarcze uzupełnione. No i właśnie tarcze mi są potrzebne. Spróbujmy, słuchajcie, no tu coś podziałać. Jak tutaj wyglądają te skoki? Zwróćcie uwagę, że ja poziom e, tych, e, e, że tak powiem, e, fragmentów ciał miałem na minimalnym e, poziomie ustawiony. Co będzie, gdy damy to na maksimum? Bardzo bym chciał już przejść ten pierwszy poziom, żeby zobaczyć, co będzie w drugim. Naprawdę trzeba lubić zombie, żeby grać w tą grę. Ale powiem wam, że jako taka relaksacyjna gra, gdzie przychodzicie ze szkoły, z pracy, czy po prostu chcecie sobie poprawić humor, włączacie ją i dajecie się no w taki wir jazdy. Nitro by się tu przydało. Dobra, pora, myślę, użyć rakiet. Zobaczcie, jak się tutaj... Jak tutaj mało ich zostało. O kurcze. No dobra, wpadamy, słuchajcie. W... Aha. Ja potrzebuję energii.
Potrzebuję energii! A tu nic nie ma, żadnego zrzutu nie ma. Oni tańczą sobie tu chyba. Hmm. No okej. Dajmy poziom wyjścia, cokolwiek to jest. Ale ja potrzebuję mieć sto tysięcy i tu jest mały taki problem. Co tu są za tryby? Dobra, słuchajcie. To ja urabię sto tysięcy, żeby pokazać wam drugą mapę i widzimy się za chwilunię. Zobaczcie, co odkryłem. Otóż samochody mają swoje opisy i można je pooglądać tak z bliska. Proszę, nawet można bronię tutaj sobie poczytać. No, no, no. Bestia, szybki, wydajny pojazd przeznaczony, bla, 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 bla. Odblokowałem autobus i autobus wam teraz pokażę, tak. Hel. Mm, nad Morzem Polskim do miejscowości Hel jeździł autobus, który niestety zlikwidowali. To będzie hołd dla tego autobusu oraz dla Trailouta, Wreckfesta i co tam tylko sobie, że tak powiem, jeszcze wymyślicie. Lecimy, słuchajcie, do drugiej misji. Eee, dajemy sobie wyzwanie czterdziestu tysięcy tym razem. Eee, I zobaczmy, jak nam pójdzie. Rekordzista trzy czterdzieści jeden to zrobił. No nieźle, powiedziałbym.
The world always needs
Ło kurde. Jaki tu jest poziom. Ale wiecie, co mi od razu przyszło do głowy? A co by było, jakbym tak skoczył z tego pomostu? No dobra, czy ja się utopię? O nie, teraz muszę tam wrócić? Jak się wraca? Aha, okej. Tak trochę przecą-, przecząc prawą... E, fu. Przecząc prawą fizyki. Tego słupu pewnie nie rozwalę, no właśnie. Dobra, słuchajcie, pokazuję wam fajną nowość, nowość. Aha, bo to tu się zaczepia. To ten pojazd wcale nie jest taki... Mm, dobry, bym powiedział. Patrzcie, co tu mamy.
Boom! Mamy nuka! O kurde. Leci za nami. Trza wiać. Inne bronie są. Ej, czadersko. To mi się podoba. Ale zobaczcie na liczbę klatek. Jak użyję mortara, czułem, że ta gra może zarżnąć procesor, bo jednak liczba ee, tych wszystkich zombiaków, no to swoje robi zdecydowanie. Fajnie to wybucha, ale ogrodzenie powinno się dać rozwalić. Hello! Dobra. Pora na to, żeby wam pokazać inne widoki. Co powiecie na taki widok? Tym pierwszym autem jeździłem tak chwilę na takim widoku. E, I z jednej strony jest to zabawne, ale z drugiej strony e, przerażające. Człowiek bardziej się czuje chyba jako morderca w tym momencie. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Ja wracam, słuchajcie, do mm, tego widoku. No, strasznie mi nie pasuje to, że tego ogrodzenia nie mogę rozpieprzyć. Nie mam już nuków, ale mogę sobie tu do nich postrzelać w taki sposób. Mała jest ta plansza. Za mała, mam wrażenie. A tu się rozwali? Wątpię. No właśnie. Ale ja tu muszę zacząć szukać. Zobaczcie, ja mam pięćdziesiąt dziewięć procent pancerza. E, zauważyłem, że spolszczenie tej gry nie jest jej najmocniejszą stroną. E, no ale i tak warto docenić, myślę, to, że mamy to spolszczenie tutaj. Chociaż e, czy aż to spolszczenie byśmy tak bardzo potrzebowali? Nie wiem, ja nie jestem e, e, tego e, e, taki pewny, przekonany. Natomiast e, fajnym motywem jest, słuchajcie, to, że... O, tu jest naprawa. Ale nie, naprawy na razie nie zbieram. Słuchajcie, skoro na pierwszej mapie udało nam się skoczyć, to tutaj też to spróbujmy zrobić. Czy się uda?
No. Fizyka minimalnie kuleje, ale gra i tak uważam daje fajnie frajdę. Tylko najlepiej nie eksperymentować, dokąd można zajechać. Serio? Będę musiał najpierw tu wyjechać, żeby potem dopiero wjechać? A jakby ich tak z daleka moździerzami potraktować? O! O tak. O tak. W coś wpadliśmy niechcący. Dobra, zróbmy te czterdzieści tysięcy. I myślę, że kończę ten materiał. Ja na pewno będę się w to bawił. E, przypuszczam, że na jakimś live'ie samochodowym na pewno zobaczycie tą grę. E, zdecydowanie. Co to jest? Miotacz ostrzy. A, dobra, rozumiem. Ale, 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 bo ja tu zginę zaraz. Halo. No to mi się aż tak nie podoba. Gdzie była ta opcja? Ta energia gdzieś tu była. No rozwalą mnie. Rozwalą mnie zaraz. I to jeszcze nawet tego nie będę widział. Wiecie co? To oznacza, że trzeba wyjść. Parę osiągnięć wpadło. Eee, no, jeszcze, o proszę, dwieście dwadzieścia trzeba zdobyć do trzeciego e, miasta, ale trzecie miasto, a jeszcze wam pokażę, dam radę. No i wyobraźcie sobie, że na pierwszej mapie wziąłem autobus i po prostu ugrząznąłem sobie, zablokowałem się, wpadłem w takie miejsce, z którego e, no widzicie, co muszę robić, żeby wyjechać. E, I cieszę się, że mi się to już udało. A sama gra. Przed chwilą znalazłem monetę, e, dzięki której odblokowałem jakąś minigrę, którą wam naturalnie e, pokażę, tylko muszę wyczaić, gdzie ona jest. Więc wychodzi na to, że warto zwiedzać poziomy. Natomiast e, są tutaj też osiągnięcia, na przykład za wyczyszczenie całego poziomu z zombie.
Najlepszym graczom na tym pierwszym chyba poziomie zajęło, słuchajcie, to e, czterdzieści minut. I tu zacząłem się zastanawiać, czy ja aż tak lubię zombie, e, żebym chciał czterdzieści minut je rozjeżdżać. Ciągiem, ciurkiem, non stop. Natomiast fajne jest to, że można sobie, zobaczcie, e, oddalić i przybliżyć mapę. To mi się bardzo podoba. E, bo w ten sposób można... O, nowy poziom odblokowany. Aha, okej, bo zrobiłem e, wymaganą liczbę e, killi e, na, na poziomie. Natomiast nie mam w ogóle e, amunicji. Ale tam coś jest. Co to jest za jakaś kredka? Skoczmy tam zobaczyć. Tak, to jest amunicja! Jesteśmy uratowani. Mamy czym walczyć przez najbliższą chwilę. Na pewno sobie rzucę jeszcze nuka. Ojejku, jak on w ogóle pod górę nie chce wyjechać. Uff. No ja pitole, nie wyjedzie. Dawaj! Teraz wyjedzie. Amunicja przeładowana. Dziękuję, dziękuję. Dlaczego dwa razy mi się to wyświetliło? Nie rozumiem tego. Walimy gdzie nukiem? Gdzie byście chcieli? Tu wyjadę do góry i tam pierdyknę. Nic nam tak a propos nuke nie szkodzi. To taka ciekawostka, wiecie. A jak się używa tych mortarów, to to zabija całą płynność z gry. Bardzo jestem ciekaw, jak zamontuję Ryzenika siedem pięć tysięcy osiemset X trzy D. Jaka długa nazwa do wymówienia, już trochę mi się znudziło to wymawianie. To bardzo chcę tę grę wtedy odpalić, zobaczyć, co się stanie z klatkami, bo mam wrażenie, że będzie ich na pewno dużo więcej, ale będą też spore dropy F P S-ów, bo ta gra e, przez liczbę tych modeli no jest niezłym killerem i to dosyć tanim killerem, jak już wam pokazałem we wcześniejszej e, części materiału, ale, ale e, chciałem wam pokazać jeszcze, słuchajcie, e, Jeszcze troszkę coś. Tu już nam się czas kończy, więc ja już zostanę z wami e, przez tą chwilę, e, bo minutkę to można sobie ich porozjeżdżać. Proszę, dwieście pięćdziesiąt tysięcy zombie. E, jedno włączenie gry i mam już jakieś cztery, pięć osiągnięć. Ale dalej mi się podoba ten pierwszy samochód dużo, dużo bardziej. Więc zaraz wam pokażę jeszcze trzeci pojazd e, i trzecie auto, mam nadzieję, a, że będzie też. Zostało mi już tylko ostrza. Fajne jest to naprawdę, że auta mają różne te e, bronie, ale to, że takie ostrze nie potrafi rozwalić bossa mm, takiego, no tak sobie e, dla mnie to wygląda. Może tu nad wodą się przejedźmy. Zawsze to jest taka bezpieczna strefa dla dzieci do zabawy, prawda? No to teraz wyobraźcie sobie, że puszczacie dzieci albo się sami bawicie, gracie w piłkę plażową albo cokolwiek. No nie. Już nie mam nic. Czy zużyję amunicję całą, zanim się czas skończy? Spróbujmy. Kto stawia, że zużyję? Ja stawiam, że nie zużyję. Jedna amunicja została i jedna kulka. Wow. Nieźle, nieźle. No niestety pojazdu kolejnego się nie udało odblokować, bo jest do znalezienia na poziomie rzezi przybrzeżnej. Jakaż piękna nazwa. Eee, no, postaram się. Ja natomiast, słuchajcie, e, zanim wam pokażę minigry, to chcę wam pokazać dwie rzeczy. Otóż mamy w tej grze historię. I ta historia jest po polsku. Zobaczmy, jak wygląda tłumaczenie. Dotychczasowe dzieje. Chociaż minęło kilka gównianych lat, nikt nie był przygotowany na nową plagę zombie. Rok się spóźnia, dwa tysiące dwudziesty czwarty. Przypominam, że ta gra miała premierę w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Jesteś częścią elitarnej jednostki najemników, której zadaniem jest uporządkowanie pozostałości, więc równie dobrze możesz się przy tym dobrze bawić. To chyba o nas chodzi. Wojsko odizolowało pozostałych zombie w zamkniętych strefach, czyli to są nasze misje. Do ciebie i twojego zespołu należy oczyszczenie tych stref i przywrócenie ich kontroli człowieka. Zostało tylko milion lub więcej, więc bawmy się masakra samochodowa. Bawmy się masakrą samochodową. Czyli literówka się nam jednak trafiła, przynajmniej ta, którą zauważyłem. No i kredyty. E, fajnie, że tutaj jest tak to ładnie pokazane. No te modele znamy, myślę, z wielu gier indie, jeżeli e, próbowaliście coś na jakichś asetach w gierki pograć, no to te modele są dla mnie bardzo popularne, ale mi to nie przeszkadza kompletnie. E, mamy Informacje, kto wsparł grę, kto tłumaczył, testerów, no i producentów oraz e, część za grafikę, część za fizykę. No spoko. No i na koniec, słuchajcie, pokazuję wam gierki. Otóż e, gierki są następujące. To mamy klasyczne tryby, prawda? A tu jest mini gra. Szpon zagłady, jakieś łowienie przez automat zombiaków. Nie, nie pokażę wam. A w drugim poziomie są wyścigi na torze! Zrobię osobny materiał, jak już przejdę wszystko i pokażę wam wtedy wszystkie minigry. A tu ogień z góry. No to może być naprawdę coś ciekawego. Bardzo oryginalne pomysły. Mnie się to podoba. Daję kredyt zaufania tej grze. E, pomimo... Aha, tylko żeby odblokować te minigry, to trzeba znaleźć taką monetę właśnie, jaką mi się udało znaleźć na pierwszej mapie. Na każdej z map, no i wtedy odblokowywujemy. Ja się tu chyba chwilę pobawię, bo mam ochotę się przejechać na tym wyścigu, ale sorry, wam już tego nie pokażę. Ja jestem Angel six six six, Tester Gier, a to jest e, mój pierwszy raz z gry jeden milion zombie. Nara!